Zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
Giń, złodzieju!
Czy nikt mi nie
Dokąd on pobiegł?
Nazywają to krucjatą.
pomoże?
Krucjatą w imię czego?
Co ja złego zrobiłam?
Ignorancji? Przemocy?
Powiedz proszę.
Szaleństwa?
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby.
Boli! Przestań, proszę!
Wejhak. Zapłacisz za to głową!
Zapłać za swe grzechy!
Pomocy! On mnie atakuje! Niech ktoś coś zrobi!
Zakończę twój żywot!
Stracę tutaj!
Strata mojego czasu.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Kryje się wszędzie.
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
I czekają. Zawsze gotów nas kusić.
Co tu się stało?
Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i
Czy to...
O nie, co tu się stało?
stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy na swój sposób.
Uważaj, jak idziesz. Masz dosyć? Przestań, proszę, robisz mi krzywdę. Nie widziałeś mnie?
Giń, złodzieju!
Czy nikt mi nie pomoże?
Wejhak.
Niewierny!
Nie zasłużyłam na takie traktowanie!
Niewierny! Giń!
Wracaj tu!
Nie zabijaj mnie!
Drogi!
Niech ktoś coś zrobi!
Ja!
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
O nie, co tu się stało?
Och, to straszne.
Co tu się stało?
Co się stało temu biedakowi? Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie. Wygląda to na tragedię.
Próbuje mnie zabić!
Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Pomocy!
Umrzeć w służbie Boga.
Właśnie na kogoś wpadł.
Nie mógłbyś bardziej uważać?
Umrzeć walcząc. Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy. Musimy powstrzymać go, nim jego pochód naprawdę się rozpocznie.
We właściwe miejsce! Nie ma lepszego kupca ode mnie!
To nasze miasto. Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
Mądry.
Chodźcie, chodźcie wszyscy!
Znajdziesz to tutaj.
Mam
Jestem tego
Do mnie.
wiele do sprzedania!
pewien. Mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy.
Ty tam! Tak, ty! Chodź, chodź, zobacz, co sprzedaję! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć!
Nigdzie nie ma lepszych cen!
Słuchajcie, obywatele! Jeśli macie do...
Nami starczy. Błagam, nie rób mi krzywdy! Pomocy! Błagam, pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Łehak. Już nie żyjesz.
Śmierć niewiernemu!
Co ja zrobiłam? On chce mnie zabić!
Zostanie ranny.
Nie zasłuży na Potwór! Ten człowiek to morderca!
To nie skończy się dobrze. Morderco! Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka!
Dziękuję ci, chłopcze. Chciałbym, żeby moi synowie byli w połowie tak waleczni jak ty. Możesz być pewien, że usłyszą historię o tym, jak zachowuje się prawdziwy bohater.
To zaiste ciężkie czasy.
Chodź do mnie! Podejdź, podejdź!
Chodź, spójrz! Nie zawiedziesz się! Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo...
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
Powinienem cię za to zabić.
Chodźcie, chodźcie! Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
Coś ci się podoba?
Chodźcie, chodźcie!
Słuchajcie, obywatele!
Złodzieju! Jesteś
Jeśli macie
Co ja
śmieciem!
dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć
złego zrobiłam? Powiedz proszę.
Witaj!
moje.
Chodź, chodź!
Pokażę ci towarów.
Nie zapłacisz za to głową!
Trzeba! Jestem tego pewien. Spójrz, zobacz, czy nie mam racji.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Tylko dzisiaj obniżam ceny wszystkiego!
O nie, co tu się stało?
Chodźcie, chodźcie!
O co chodzi?
To straszne.
Przysięgam, nigdy nie znajdziesz lepszych rzeczy. Ty tam! Tak, ty!
Mogłeś mnie zabić!
Chodź, chodź zobacz, co sprzedaję!
Jeśli zabraknie ci noży, uzupełnij zapasy.
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego?
Słuchajcie, obywatele!
Chodź do mnie.
Jeśli macie dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć moje!
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Są niezrównane!
Wszystko! Podoba ci się?
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Chodź, spójrz! Nie zawiedziesz się.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Podoba ci się?
Giń, złodzieju!
Coś trzeba zrobić.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
To tylko kwestia czasu, zanim odkryje to ktoś inny.
Powiedz mu więc, bezpieczeństwo suku leży w jego interesie.
Nie spotka się ze mną. Jest zbyt zajęty jakimiś nowymi sprawami.
A strażnicy?
Już próbowałem. Bez jego rozkazu nie kiwną palcem w bucie.
Co zatem zrobisz?
Pójdę do Abulnukuda.
Króla kupców? Ha! Nie przyjmie cię!
Nie musi. Napisałem do niego list, w którym wyjaśniłem problem. Może przeczytać i zdecydować.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Wszystko!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Giń, złodzieju!
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże.
Chodź, spójrz! Nie zawiedziesz się.
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Giń, złodzieju!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam? Pomocy, błagam, pomocy!
Złodzieju!
Czego chcesz?
Jesteś śmieciem!
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Wejhak!
Niewierny, gin!
Co ja ci zrobiłam, nikczemniku? Ten człowiek jest mordercą! Straże, tutaj! Ten człowiek jest mordercą! Niczego nie rozwiązuje. Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona. O co chodzi? Co tu się stało?
Witaj, mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
Mam to, czego ci trzeba.
Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej.
Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom.
Mam wszystko, czego można potrzebować.
Każdy na swój sposób.
Chwała Salahadinowi, bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji. Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie. Król niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi. Musimy mu się przeciwstawić i odeprzeć go. Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Nie masz po co tu stać, odejdź!
Módlmy się, aby wszechwładny i przepotężny Bóg uznał nas godnymi i przyznał nam zwycięstwo.
Złodzieju, jesteś śmieciem!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec. Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nikt nie
Złodzieju, jesteś śmieciem! Wynocha!
Boli! Przestań, proszę!
zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Wejhak.
Musimy powstrzymać
Niewierny! Niewierny,
To koniec
go,
gin!
twego życia!
nim jego pokus stracę się pocznie.
Pomocy! On chce mnie zabić!
On nas
Morderco! Widziałem cię, jak zabiłeś człowieka!
człowieka. Naszym obowiązkiem jest bronić go do kresu życia. Krzyżowcy muszą zostać.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie.
O, niech Bóg się zlituje.
Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji? Przemocy? Szaleństwa? Musimy stawić im czoła. Musimy walczyć z nimi na wszelkie sposoby. Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie! Bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym.
Co za dziwny człowiek.
Nie mógłbyś bardziej uważać?
Dziwne. Po... Nie rozumiem.
Zrobi sobie krzywdę.
Ten głupiec chyba postradał zmysły.
Co on sobie myśli?
Hej! Wyglądasz znajomo.
Co on robi?
Nie wolno ci tu być. Odejdź.